Trzy, dwa, jeden. Uwaga, jest z nami Harry Potter! Uwaga!
Ty już w płaszczu chmur, to na pożegnanie staw, czarny staw żegna nas wspomnieniami, gdy wrócisz tu.
Wszystkim życzę bardzo dobrej zabawy, a na nowy rok szkolny, bo zaczęliśmy w czwartek nowy rok szkolny, wszystkim dzieciakom przede wszystkim bardzo dobrych wyników w nauce, ale też nie zapominajmy o zabawie.
Przy mnie siądź, natchnieniem mym bądź.
Yeah.